O ironio bogactwa! Jeff Bezos staje się drugim mężczyzną w historii, który zgromadził dwunastocyfrową fortunę, według Zero Hedge 100 miliardów dolarów. Taka jest całkowita wartość założyciela Amazonu i Waszyngtonowej Poczty, Jeffa Bezosa, kiedy to Amazon wzrósł na optymizmie dzięki Czarnemu Piątkowi. To, co sprawia, że dzisiejsze wiadomości są bardzo ironiczne, jest fakt, iż dopiero co na początku tego tygodnia rozmawiałem z moją córką o najbogatszych ludziach na świecie i powołałem się na absurdalności Jeffa Bezosa. Mężczyzny, który założył swoją firmę 20 lat temu, gromadząc ogromny majątek, który mógłby sprawić, iż wielu ludzi zaczęłoby wierzyć, że jest on najbogatszym człowiekiem na świecie. Jak Bill Gates, Warren Buffett i wszyscy inni umieszczeni na liście Forbesa najbogatszych ludzi na świecie, wszyscy ci ludzie zgromadzili swoje majątki w ciągu własnego życia. I mimo wszystko, co Wikipedia przedstawia, że Lord Jacob Rothschild jest wart tylko 5 miliardów dolarów, jest najpewniejszym przykładem, iż najbogatsi ludzie na ziemi są to ci, którzy osiągnęli swe bogactwo przez wiele pokoleń. A Rothschildowie są najpewniej najwyżej tej listy, kontrolując światowe banki centralne oraz zabawne maszyny drukujące pieniądze przez dłużej jak 100 lat w Stanach Zjednoczonych i Anglii. I starając się pomóc mojej córce zrozumieć niesamowite bogactwo Rothschildów, pokazałem jej zdjęcia Watson Manor, posiadłości wiejskiej położonej w wiosce Watson w hrabstwie Anglii. Niesamowity dom wybudowany w stylu francuskiego chateau pomiędzy 1874 roku i 89 dla barona Ferdinand de Rothschild jako weekendowa rezydencja. Miejsce dla jego niesamowitej kolekcji sztuki była przekazana Narodowemu Funduszowi Ochrony Zabytków w 1957 roku. Teraz zagłębmy się w tym. Ten niesamowity pałac domowy był budowany przez 15 lat pod koniec 1800 roku, kiedy Rothschildowie zgromadzili wystarczająco majątku, by wybudować takie arcydzieło, i to nie tylko jedno. Posiadają oni wiele zamków wzdłuż całej Europy i odwołując się do archiwów rodziny Rothschildów, mają oni na utrzymaniu 75 posiadłości i własności w Anglii, Francji, Niemczech, Austrii, Szwajcarii, Włoszech oraz Holandii. Ale wracając do tematu, Rothschildowie byli niesamowicie bogaci do 1957 roku, iż tylko ten jeden oddali i byłbym naprawdę zaciekawiony ujrzeniem rezydencji tego samego typu, wybudowanych na własność przez Jeffa Bezosa albo Billa Gatesa czy Warrena Buffetta. Arcydzieło to o mniej więcej 200 tysięcy metrach kwadratowych jest tak nadzwyczaj imponujące, że gdy do Watson przybył władca z Rosji, oznajmił, iż królowie nie mogliby sobie na to pozwolić, że mógłby należeć on jedynie do Rothschildów.
I znów oddali go do National Trust więcej jak 60 lat temu. Wielopokoleniowe bankowe bogactwo, rodzaj bogactwa, które może być zgromadzone jedynie przez setki lat, przez ludzi, którzy kontrolują światową prasę drukarską oraz banki centralne. Najpewniej wspaniałe wille wydane wzdłuż Europy są aktualnie własnością Rothschildów. Rodzina ta miała najpewniej całkowity płynny majątek o wartości przynajmniej 10 milionów funtów w czasach rozbudowy. Zobaczmy, jak dużo może być warte 10 milionów po zaledwie 141 latach od wybudowy willi Watson do teraz. 141 lat przy wzroście 8% rocznie wynosiłoby 516 miliardów 118 milionów 615 tysięcy 573 dolary 11 centów, przyćmiewając całkowitą wartość majątku Jeffa Bezosa pięciokrotnie. A teraz dając Watson w perspektywie, odnosząc się do strony internetowej na temat kolekcji Rothschildów, cena za reprodukcję tego zamku dzisiaj wynosiłaby 120 milionów dolarów. Ale moje poszukiwania wskazują na to, iż liczba ta jest zdecydowanie zbyt, zbyt niska. Chciałbyś zobaczyć, jak rezydencja warta 100 milionów dolarów wygląda dzisiaj? Pokażę Wam największy dom w Stanach Zjednoczonych. Teraz rozejrzymy się po największym domu w Ameryce. Witamy w Versailles, położonego niedaleko Orlando we Florydzie. Jest to bryła z rupieci, wciąż w budowie, wykonana przez Davida oraz Jackie Siegel. Potworność ta została opisana w filmie dokumentalnym The Queen of Versailles. Potwór ten o 90 tysiącach metrów kwadratowych wzoruje się na Versailles z Francji oraz oczywiście po Nouveau Riche nie ma co spodziewać się dobrego gustu, porównując architekturę oraz kunszt rezydencji Watson do zamku Novo w Orlando zalanego cementem i stalowymi słupami. Talent kamieniarzy wymagany do reprodukcji Watson dzisiaj już nawet nie istnieje i 200 tysięcy metrów kwadratowych Watsona i 187 pokoi absolutnie przyćmiewa dom Siegelów. Kilka lat temu, kiedy Siegelowie wpadli w kłopoty finansowe, próbowali sprzedać Boondoggle za 75 milionów dolarów, pomimo zatopienia w nim 100 milionów dolarów. A więc jeszcze raz. Rezydencja Watson wybudowana na 120 hektarach pod koniec 1800 roku i oddana w 1957, dwukrotnie większa. I chcą, byśmy wierzyli, iż mogłaby zostać ona odtworzona za 120 milionów dolarów. Królowie nie mogliby sobie na to pozwolić. Może to należeć jedynie do Rothschildów. Zapamiętaj to na następny raz, gdy przeczytasz nagłówek o najbogatszym człowieku na ziemi. Rothschildowie władali wieloma pałacami oraz zamkami, które rywalizują z luksusem Watson, wliczając w to francuską rezydencję wybudowaną pomiędzy 1855 i 59 rokiem przez barona Jamesa Rothschild. Oraz tą, Schloss Hinterliten, jeden z wielu pałaców wybudowanych przez austriacką dynastię Rothschildów i znowu ofiarowano przez nich jako datek w 1905 roku. I kolejny, Pałac Albert Rothschild. Okazał budynek w Wiedniu, jeden z pięciu pałaców Rothschildów w mieście, będących własnością członków bankowej rodziny Rothschildów. I ta mała willa we Francji, i wieżę Menchmore, dom, który przypomina ten widziany w Downton Abbey i jest to jedna z wielu rezydencji Rothschildów wybudowana w hrabstwie w Anglii. Oraz ten nowogotycki Rothschildowy Schloss, zamek przypominający te widziane w Grze o Tron.
Które naprawdę zatacza nam pełne koło. W serialu Gra o Tron najpotężniejszą siłą nie jest król czy królestwa. To żelazny bank, który jest najwyżej z nich wszystkich.
Owes the Iron Bank of Braavos a tremendous amount of money.
Korona jest winna żelaznemu bankowi w Braavos kolosalne ilości pieniędzy. Jak duże?
A tremendous amount.
Kolosalne. Tak jak Rothschildowie, którzy siedzą na szczycie wszystkiego w naszym własnym świecie z Bankiem Międzynarodowych Rozliczeń oraz pod nim z Międzynarodowym Funduszem Walutowym i Bankiem Światowym i oczywiście poniżej ze wszystkimi bankami centralnymi całego świata rządzonymi i kontrolowanymi przez Rothschildów. Najbogatszą rodziną, jaką kiedykolwiek świat widział. I właśnie to jest to, czym jest Żelazny Bank, świątynią, w której cieniu żyjemy i praktycznie nikt z nas tego nie wie. A oto ostatni zapisek. To jest dom Jeffa Bezosa w Beverly Hills, Kalifornii. Nowoczesny dom, za który zapłacił 12,5 miliona dolarów. Znajduje się on obok domu, który również należy do niego i kupił go za 24,5 milionów dolarów. Teraz porównaj posiadłości Bezosa do tych od Rothschildów, które po prostu oddali 60 lat temu. I zapytaj siebie, kim są najbogatsi ludzie na świecie? Ci, którzy założyli firmy przez ostatnie kilka dekad? Czy ci, którzy władają i rządzą światowymi prasami drukarskimi, kopalniami diamentów i złota?
Przypominamy, że na naszym kanale nie ma płatnych reklam i jeżeli uważasz, że robimy coś wartościowego, to możesz wesprzeć naszą pracę poprzez datek dowolnej wartości. Możesz też nas wspomóc, odwiedzając sklep partnerski KILLUMINATI WEAR, który oferuje odzież, literaturę dla wszystkich przebudzonych. Jest to świetna forma wyjścia z przekazem poza internet. Linki znajdziesz pod filmem. Pozdrawiamy, KILLUMINATI Team. Dodaj łapkę w górę i subskrybuj nasz kanał. Pozdrawiamy, KILLUMINATI Team.